Robimy to zawsze, kiedy chcemy zdrenować naszą twarz i pozbyć się płynów. Drenaż robimy zawsze od góry do dołu. Dzisiaj powiedziałam Ci, że zrobimy sobie drenaż i zrobimy lifting. Drenaż powoduje, że odprowadzamy płyny do dołu i chcemy, żeby nasza twarz, nasz owal się uniósł wbrew grawitacji, czyli musimy zrobić takie ruchy, które podciągną to wszystko, całą naszą twarz do góry. I będziemy robić też od razu do góry lifting twarzy. Więc tak będziemy pracować za chwileczkę. Istotne jest jeszcze to, i chciałabym, żebyś wiedziała, dlaczego ja tak bardzo się cieszę, że medytacja i joga twarzy są tak blisko siebie i nie każdy o tym mówi, więc ja chcę to zaznaczyć, że warto jest zrelaksować się chwilkę, dosłownie minutkę, dwie, przed wykonywaniem zabiegu jogi twarzy, automasażu czy też ćwiczeń, dlatego że kiedy my się relaksujemy, to od razu udrażniają się też przepływy krwi. Kiedy jesteśmy mocno napięte, to tutaj nie ma przepływów krwi tak, jak mogłoby się to odbyć, kiedy jesteśmy zrelaksowane. Kiedy relaksujemy się, naczynia krwionośne się roz-, rozszerzają i więcej składników odżywczych, tlenu jest dostarczane do naszych tkanek. I od razu to też przekłada się na jakość naszego zabiegu, na jakość automasażu, czy też ćwiczeń, czy akupresury.